No i co jest, kurwa, no przecież strzelam w niego.
Idą tam, kurwa.
Biegnę.
Jarek, mam. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Pięknie, brawo.
Kurwa. Ale mi tu weszli.
Jest jeden.
Kamil, idziesz? Idź, idź.
Wybiegnij, Jarek.
Ha, ha, ha. Wygląda czysto, na lewo. Jest tutaj. Przy B.
Dobra.
Podłóż tą.
Mam cię.
Pięknie.
A, zdążyłem splantować. <laughs>
<laughs> Masz punkty.
No. Ładnie, ładnie.
Dobrze, że nie mówiłeś mi, czeko Jorek, jakby tam plantowałeś, to bym nie stracił sala. Yeah. Bling, bling, cicing.
Tak, to można grać.
Dobra, lecę na B. Znaczy na lewą stronę, na A. No, na B.
Na B, a ktoś idzie na A ze mną?
Exit.
Ja idę na
To chodź. Tu się przyczaję. Bo napierdalają tam z drugiej strony, uwaga. Nie, Kamil, jesteś z prawej strony tam, nie? Nie, czy gdzie jesteś?
A jestem.
Nikt na plecach nie pilnuje, nie?
Jednego nie ma.
Tam wchodzili. A, zabiłem ją!
Kurde, ammo mi się skończyło w dupę. Są przy A.
Są przy A?
No. O, właśnie ona.
Jeden jest. To nie został.
Tam jest znacznik mój. Tam ona jest. Ha!
Mam go.
O kurwa.
<laughs>
Ale łykła, kurwa, przynętę.
Widziałem, że tam się czaił.
No.
Dobra.
Łap klopsa! Oh shit! Aż mi gacie widać!
<laughs> Dobre, dobre. <laughs> Kurwa, to było dobre.
Wywietrznik mi widać!
Dobre, dobre. Dobra, co B?